Witam moi drodzy na moim kanale w piątkowy wieczór. Dwa tygodnie minęły, więc pora do Was wrócić z nowym filmem. Dwa tygodnie temu sporo uwagi w filmie poświęciłem nowe zakupami, zakupowi roś-, nowych roślin w akwarium. No i minęły te dwa tygodnie, więc tak postanowiłem, żeby nagrać film, tak pokrótce podsumować, w jakiej kondycji one są. Zacznijmy tym razem od trzydziestolitrowego akwarium. Tutaj do tego akwarium dwa tygodnie temu kupiłem trzy rośliny. Pierwsza z nich to mikrozorium. Tutaj mamy dwie odmiany mikrozorium. Jest mikrozorium oskrzydlone i taka mniejsza sadzonka mikrozorium trident. Roślina po dwóch tygodniach jest w dobrej kondycji, żadnego liścia nie wyciąłem. Pojawiają się nowe przyrosty, nawet o ten listek, który tak mniej więcej na środku kadru widać. To jest listek, który pojawił się już u mnie od zera, więc jest szansa, że ta roślina może w końcu mnie się w akwarium zaadoptuje. U mnie z mikrozoriami było różnie. Rosły, ładnie rosły i przychodzi taki moment, że zaczynały brązowieć, żółknąć i, i po roślinie. Może tym razem się uda. Mam taki plan, żeby tej rośliny jak najdłużej nie ruszać z tego miejsca, żeby te korzenie wrosły w podłoże. Tak zazwyczaj mikrozoria trzymałem, a jak przyszł jakiś moment, że trzeba je przesadzić, przenieść, no to zaczynały się problemy, więc będę starał się, żeby tej rośliny nie poruszać, żeby była w tym miejscu możliwie tak długo, jak to będzie możliwe. Kolejna roślina, dębówka meksykańska. Na ten moment widzicie małą sadzonkę, ale ona jeszcze kilka dni temu była na dwie trzecie wysokości akwarium. Ściąłem ją tak mocno z tego względu, że miałem z nią ciągłe problemy. Ona rosła, ale cały czas, co jest bardzo dziwne, tak ta część, która była w podłożu, gniła. Roślina co jakiś czas po prostu wypadała z podłoża, więc tak uciąłem jedną parę liści i włożyłem. Znowu po jakimś tam czasie wypadła roślina z podłoża i znowu to, co zgniło, uciąłem i wsadziłem roślinę. Więc tak postanowiłem, że tym razem ją skrócę porządnie. Zostawię tylko tą część rośliny, która wyrosła u mnie w akwarium, więc może tym razem uda mi się tę roślinę utrzymać. Jeżeli dalej będą z nią problemy, no to trudno, zrezygnuję z niej. To i tak był taki nieplanowany zakup, ale tak jak już mówiłem w poprzednim filmie, była chyba za symboliczną złotówkę, więc no szkoda byłoby nie spróbować z tą rośliną, więc kupiłem sadzonkę, no i tak ją mam. No i na koniec ostatnia roślina w tym akwarium, która była tutaj głównym celem tego zakupu, to paproć ceratopteris, która po tygodniu, po dwóch tygodniach jest dosłownie dwa razy większa. Jak pokazywałem te listki po zakupie, to było kilka położonych tylko na tafli i nic więcej nie było. A teraz spójrzcie sami, tych sadzonek jest niezliczona ilość.
Skrzeczyki, jak widać, dzięki paproci mają jak w raju. Cały czas tutaj przebywają w tej górnej części akwarium teraz. Jeśli chodzi o te paprocie, że tak jeszcze do nich wrócę. Tak wyglądają od góry. Zwłaszcza tutaj pod lampką. Najwięcej sadzonek, tutaj troszeczkę gdzieś ciemniej jest mniej, ale wszystko na ten moment zdrowe, co mnie bardzo cieszy. Będę chciał tutaj jak najdłużej tą roślinę na tafli utrzymać, żeby w tym akwarium taki się utworzył fajny półcień. W rzeczywistości w tym akwarium jest trochę ciemniej niż na filmie, ale tak telefon to chyba trochę przekłamuje. Kolejne rośliny, może wspomnę o tych, które mam od dłuższego czasu, to <clears throat> zwartka sercolistna, która po kilku tygodniach przerwy zaczęła rosnąć. Druga sadzonka także. Zwartki malajskie powoli, ale rosną. W podłożu pełno, pełno nowych odrostów, które gdzieniegdzie się pojawiają. Zwartka Wendtii Green rośnie, ale szału nie ma, ale nie będę jej wyrywał. Może kiedyś, kiedyś w końcu ruszy tak jak powinna. Może potrzeba jej po prostu więcej czasu. No i na koniec roślina, która jest najmocniejszym punktem mojego akwarium, to yy, cryptocoryna Spiralis Tiger Red, która po też jakimś takim czasie przerwy, pewnie dlatego, że podawałem wodę R O, teraz bardzo ładnie ruszyła. Na przestrzeni jakiegoś krótkiego czasu wyrosły cztery piękne liście, które osiągnęły pełny rozmiar, położyły się na tafli. Co do sadzonek, na razie nic nowego nie ma, jest tylko ta jedna sztuka, ale może w końcu doczekam się nowej sadzonki. Tak jeszcze może kilka słów na koniec o skrzeczykach, bo to dla nich był ten zakup. Ja myślę, że jeszcze im poświęcę taki osobny film, zmobilizuj się kiedyś, żeby Wam nagrać. Nie będzie taka wiedza encyklopedyczna, ale taka z własnych obserwacji. Już te skrzeczyki mam kilka miesięcy, więc mógłbym trochę o nich już powiedzieć, więc w wolnej chwili nagram o nich osobny film, ale tak jeszcze nawiązując do nich i do paproci. Od kiedy przyciemniłem to światło w akwarium, skrzeczyki zupełnie inaczej się zachowują. Cały czas bardzo chętnie podpływają do przedniej szyby, do górnej części akwarium. Tak przeciskają się między tymi gałązkami. Więc naprawdę fajnie się ich zwłaszcza wieczorem obserwuje. Też sobie takie utworzyły rewiry w akwarium. Ten prawy górny róg, tutaj często zbiera się takie statko. W tym prawym rogu tutaj chyba jakiś samiec sobie obrał rewir, bo inne sztuki przegania. I jeszcze tutaj miejsce między boczną szybą a liściami mikrozorium też tutaj której sztuka sobie obrała terytorium. Jak nie zaloty, to takie walki, przepychanie się, które kończą się wydawaniem ich tych charakterystycznych odgłosów, czyli takim <clears throat> skrzeczeniem, ocieraniem płetw. Fajnie to słychać, czasami nawet bardzo głośno. Udało mi się w końcu też nagrać taki krótki film. Nie jest on wybitnie, wybitnej jakości, bo bardzo trudno ten moment uchwycić, ale postaram się Wam go jeszcze niedługo na kanale pokazać. Jest ich pełno na YouTubie, ale też chciałbym mieć u siebie na kanale taki jeden film z tym momentem, dlaczego warto te ryby kupić. Jeśli chodzi ogólnie o akwarium, ma się dobrze. Te wszystkie problemy typu odwapnienie, sinice, wszystko to ustąpiło. Rośliny wracają do dobrej formy. Jest taki troszeczkę problem z podłożem, akurat teraz to mniej widać, bo ono zostało leciutko ta górna część poruszona, ale jest taki dużo miejsc, gdzie to podłoże jest takie przybrązowiałe, takie jakby brunatnicami, ja bym tak to określił. To jest jedna rzecz, którą nie mogę się jakoś tak za bardzo tutaj uporać w tym akwarium, ale tragedii nie ma, więc na razie niech jest jak jest. Jeżeli kiedyś jakaś będzie katastrofa w akwarium, będzie wymagało restartu, to być może pójdę w podłoże aktywne pod kątem, pod kątem zwartek, żeby rosły tutaj jak najlepiej, bo nie chcę mieć rośliny łodygowe. Podobają mi się zwartki, podobają mi się takie akwaria też proste, które nie wymagają tutaj dużo zachodu, jeżeli chodzi o pielęgnację, przycinanie i tak dalej. Więc myślę, że dzięki temu będzie to akwarium dużo lepiej wyglądało. I tak jak widzicie, co chwilkę się przeganiają, obierają sobie terytoria skrzeczyki. Ile mam samców, ile samic, nie wiem. Tak próbowałem się doliczyć któregoś dnia. To chyba mam tak prawie pół na pół, ale to są tak dziwne ryby. One tak potrafią te kolory zmieniać, że czasami naprawdę trudno rozpoznać, co to jest, czy to jest samiec, czy samica. Swego czasu miałem więcej y, samców, z tego co wiem. Teraz jakiś czas temu dokupiłem kilka sztuk, więc chyba to się jakoś tak no mniej więcej wyrównało, ale tak jak mówię, trudno dojść z tymi rybami, żeby policzyć, ile których mam. Jeśli chodzi o to akwarium, to tyle. Na koniec jeszcze kilka słów o krewetkarium, bo tam też jedna roślina się nowa pojawiła. Anubias, takie maluteńkie sadzonki, kilkucentymetrowe.
O nich wiele Wam powiedzieć nie mogę, bo trudno mi stwierdzić, czy one rosną, czy nie. Na pewno mogę powiedzieć, że są zdrowe, bo żadnych żółtych listków nie ma, więc jest dobrze. Może za jakiś czas będzie widać, że ta roślina się powolutku, powolutku rozrasta, ale to pewnie nieprędko nastąpi. Jeśli chodzi o rośliny, które rosną już u mnie tutaj w tym akwarium dłuższego czasu, to jest Anubias congensis mini, który ma się bardzo dobrze. Są niektóre listki takiej gorszej kondycji, jakieś takie jakby zielenice punktowe, no ale to taka uroda tej rośliny. Ale nie straszy wyglądem, więc jest dobrze. Mchy, mech Christmas Moss, mech Flame Moss mają się bardzo dobrze. Ostatnio tak widać jakąś dużą poprawę, jeżeli chodzi o wzrost, co mnie bardzo cieszy. Jeśli chodzi o krewetki, też wszystko w jak najlepszym porządku. Jest ich tutaj liczne statko. Ofiar nie zauważyłem. I oby tak dalej. Więc moi drodzy, w tym filmie to tyle. W takim podsumowaniu tego, co się wydarzyło przez te ostatnie dwa tygodnie, jeżeli chodzi zwłaszcza o kondycję roślin. Za jakiś czas będzie kolejny film. Być może tym razem, tak jak mówię, może o skrzeczykach coś Wam nagram, żeby tak kilka słów więcej powiedzieć o tej rybie. Co prawda już skrzeczyki mają taki osobny film u mnie na kanale, no ale to jest taki film, yy, gdzie te ryby dosyć krótko miałem. Myślę, że teraz coś można byłoby więcej na ich temat powiedzieć, więc no, no niedługo coś się na pewno na kanale w tym temacie pojawi. To tyle, drodzy. Dzięki za uwagę. Udanego weekendu. Hej.